Mój stary oszalał.
Synu, inflacja, inflacja.
Poszłem grać, a kiedy mama mnie zawołała, powiedziała Oj Jezus, Janusz, otwieraj Piccolo! Stałem mamę patrzącą się w telewizor.
A tam był.
Pytanie dla milionera. Proszę mi powiedzieć, dlaczego jest pan gruby? Przed tym jak wyszłem jeszcze nie byłem gruby, ale to powiem na koniec. Dobrze, czym pan odcin- obcina włosy? Co to za pytanie? Oczywiście, że rękami. Y, Dobrze, dlaczego pan się nie ubrał?
Jest po prostu białe i przezroczyste.
Okej, czy pan pochodzi z Polski?
Co? Ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie.
Dobra, to już wiemy. Dobrze, dlaczego pan jest milionerem?
Wyszłem z domu i wygrałem na loterni 2 miliony złotych.
Synek, dawaj drugie Pepsi. Dobrze, ile masz lat?
Urodziłem się w piątym wieku. Teraz ja mam pytanie, dlaczego jesteś taki mały? <laughs> To historia na inne lata.
Dobrze. Pan zamawia czy robi jedzenie?
W pracy młyn, wjeżdża
Dobrze, reklamy.
Kiedy nie ma siana, zadzwoń po Bogdana.
Zadzwoń pod jakiś numer. Y, Dobrze, czy jest pan fajny? Dobrze, jak wygląda pana pokój? Dobra, niech będzie, już pokazuję. Dobrze, niech pan pokaże swoje pierwsze zdjęcie z galerii. Takiego brainrota kiedyś zdobyłem, wiesz? Nie no, nie jest fajny. Dobrze, ile razy pan się mył? Hmm, a ile to jest 2 plus 2? 5.
To pięć.
To już wiem, dlaczego tak cuchniesz. Dobrze, a teraz... Pepe pan Dziobak! Yy, Pepe pan Dziobak! Okej, czy jest pan dziwny? Jeszcze jak.
A i wczoraj się myłem ostatnio, wiesz, wiesz, wiesz?
Proszę reklama, psuje się głos, psuje się głos.
Działa? Działa? O nie, jeszcze nie działa, już nie działa. Dobra, już działa, działa już. E, dobrze, ma pan zwierzaczka? Czy nie? Gdzie jest Pepe? O, tu jesteś, motherfucker! Okej. Więc teraz to pytanie, które chciał pan zadać na sam koniec. Czemu jest pan milionerem? No właśnie wszystko wydałem na kole. Chciałem to wam powiedzieć. Powiedz swojemu tacie, że będzie miał lanie w domu. Jak podobał wam się pi- film, napiszcie w komentarzach.